Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na ciąg dalszy naszej przygody w grze Disgaea siedem Vows of the Virtueless. I tak jak sobie tam wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, takim trochę technicznym, ja może pokażę, tak jak tutaj widzicie, udało mi się trochę podbić poziom naszych postaci, także mam nadzieję, że ciąg dalszy naszej fabuły będzie przebiegał stosunkowo bezproblemowo i że będziemy mogli bez większych wybojów udać się do naszego endgame'u. Jako że jestem obecnie dopiero w, na początku bodajże czwartego epizodu, jeśli dobrze pamiętam, to chciałbym, żebyśmy się tak naprawdę jak najszybciej przebili do naszego endgame'u. Zobaczymy, czy z tym, co do tej pory, pory ufarmiłem, wystarczy, czy jednak jeszcze będę musiał w którymś momencie zrobić postój. Tak czy inaczej, tak jak pokazałem w poprzednim odcinku, na tych rundach w Martial Dimension będę w stanie, nawet jeżeli będzie jakaś potrzeba, coś tam doklepać na szybko, także zobaczymy. Na chwilę obecną myślę, że możemy sobie y, zacząć nasz epizod czwarty, pierwszą rundę.
Ladies and gentlemen,
Panie i panowie,
the long-awaited show is about to start.
długo oczekiwane widowisko zaraz się zacznie.
The Ultimate Hinomoto Fighting Championship begins now!
Ultimate Hinomoto Fighting Championship, czyli turniej, turniej walk. Za niedługo się zacznie. I jej! Tłumy szaleją.
Episode four. The Ultimate Martial Arts Tournament begins!
Turniej sztuk walki zaczyna się.
No weight classes, no rules, no mercy. My name is P-chan, and I will be your M C for this deathmatch.
Nie ma kategorii wagowych, nie ma reguł, nie ma litości. Nazywam się P-Chan i będę waszym M C, głównym komentatorem może w tym pojedynku, w tych pojedynkach.
And
Here's Ao!
A oto Ao.
Ta-da! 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 Hey, yo! Ao's here to provide commentary!
Ao również będzie komentowała wydarzenia.
she calls Herself Fuji's daughter.
Nazywa się córką Fujiego.
How mysterious! Ao lends us her assistance at the last minute.
Jak tajemniczo. O, udziela nam swojego wsparcia w ostatniej chwili.
I can't wait to see Dad beat everyone to a pulp!
Nie mogę się doczekać, jak tata wszystkim spuści łomot.
Mmm, violence! And now I present the prize for the winner of this tournament.
Mmm, przemoc! E, a teraz zaprezentuję nagrodę dla zwycięzcy tego turnieju.
Prize?
Nagrodę?
But I don't want to be a prize!
Ale ja nie chcę być nagrodą.
Somebody help me!
Niech mi ktoś pomoże.
Behold, a fugitive on the run and a suspect in the Udo Castle case. The winner will be awarded Miss Pirilika.
Podziwiajcie. Oto uciekinierka i podejrzana w sprawie zamku Ewdo. Zwycięzca otrzyma pannę Pirilika. Cóż za nagroda.
<laughs> How fun!
Ale zabawa.
That's the girl that was with Dad.
Ta dziewczyna, która była z tatą.
Why do people want to capture you?
Dlaczego ludzie chcą cię złapać?
Because they pinned your crime on me.
Ponieważ przypięli mi twoje zbrodnie.
Thank you very much, Miss Pirilika. Now, as you are both a prize and a competitor, please return to the green room.
Bardzo pani dziękujemy, panno Piriliko. Jako że jesteś zarówno nagrodą, jak i uczestniczką, możesz wrócić do zielonego pokoju.
We have nine thousand nine hundred ninety-nine participants in the heats. You must all compete in a battle royale for a spot in the final round.
Mamy dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć uczestników rozgrzanych do czerwoności. Wszyscy musicie uczestniczyć w Battle Royale, bitwie ogólnej, aby uzyskać miejsce w rundzie finałowej.
Only those who are successful will find themselves among the finalists. Please, slaughter to your heart's content!
Tylko ci, którzy będą zwycięzcami w tej rundzie ogólnej, będą mogli zaliczyć się do grona finalistów. Niech rozpocznie się rzeźnia.
You can do it, Dad!
Wierzę w ciebie, tato. Jej!
That sure is a lot of participants.
O, zdecydowanie jest dużo uczestników.
I can smell the gunpowder all the way from here.
Mogę wyczuć proch strzelniczy aż stąd.
Hey, Fuji! Are you really gonna be alright? There are a lot of demons here.
Ej, Fuji, czy na pewno sobie poradzisz? Jest tu pełno różnych demonów.
<sighs> The small fry don't matter. What I'm worried about is whether or not there are any seven founding weapons wielders around.
Małe leszcze się nie liczą. To, czym się martwię, to czy znajdziemy tu jakichś um, dzierżycieli jednej z siedmiu broni założycielskich.
I can't quite it, but I can sense a strong soul.
Nie mogę tego dokładnie wyjaśnić, ale wyczuwam potężną duszę.
Like again in his demonic gun, and you.
Tak jak był to Sie Game, jego demoniczny pistolet, albo ty.
Huh. I don't know about that sense of yours, but I'll believe you for now.
Nic nie wiem o tych twoich zmysłach, ale na chwilę obecną pozostaje mi ci uwierzyć.
I'm gonna start off by getting rid of the dead weight.
Zacznę od pozbycia się drobnicy.
I'll fight too! No one's getting their hands on me!
Ja też będę walczyć. Nikt nie będzie kradł mnie jako nagrody. Lecimy z samą rundą. O, taka otwarta, otwarta mapa. Są chłopaki na dwunastym poziomie, dwunastym, szesnastym. Okej, to będzie delikatny overkill z tym, co ja tu, z, z tą ekipą, z którą ja tu przyszedłem.
I'm gonna do my worst!
Nie, po prostu zwykły atak, to nie ma co.
Come quietly. Your fate is peeled.
Pirilika powinna być w stanie ustrzelić tamtą typiarę. Nie pingwinka. Nie, nie dosięgnie jeju. Się przesuń jeszcze jedną kratkę. Nie jego. Oj, Pirilika nie chce współpracować. Nie Alexa, zostaw Alexa. Sandy.
Do you know who you're talking to?
Kogo my tu mamy? Jejasu. Jejasu może się zająć Alexem. Muszę jeszcze podejść o jedną kratkę. Tak jest. Kogo tu dalej mamy? C cztery.
With a flourish.
C cztery może się zająć świniakiem. Zoltanem. Mamy tu jeszcze cztery postacie.
Okay.
Gia. Gia, myślę, może się zająć panem Grzybkiem. To jest straszny overkill. Steven. Steven niech weźmie tą złodziejkę. Mamy jeszcze Saszę, która może zdetonować maga, który jest tutaj na dole.
Here I am, as promised.
Jeszcze przydałby się ktoś z wystarczająco długim range'em, żeby wziąć naszego Priniego, który to tutaj był, i go po prostu gdzieś rzucić i zdetonować.
I'm going.
No właśnie.
Uh, dude.
I co? Odpalamy całą tą ekipę.
Pay attention now!
Tak właśnie mi się wydawało, że to będzie wyglądało. Idziemy dalej. O, śmiechowo, bo oni się między sobą też klepią. No cóż, no, lepiej dla mnie.
It's go time!
Okej, Fuji. Czy ty byś nie mógł tutaj odpalić tego swojego speciala? Właśnie tego. Dokładnie, pozbędziemy się trzech typów naraz. Bardzo fajnie. Ty się pozbędziesz niebezpiecznego Dana. Okej. I cóż, zostanie nam ta łuczniczka. Ją się może zająć Pirilika. Dokładnie tak. I może...
Loading!
Nie to chciałem zrobić. Może przemieścimy się tutaj i przerzucimy sobie C cztery bliżej tego pojedynczego zombiaka, który tu został. Jeśli jest opcja, zaatakujemy od tyłu i prawdopodobnie na tym sobie tą rundę skończymy.
Nice!
Tak jest. Opłacało się trochę farmić. Znaczy nie polecam tego po prostu tak długoterminowo, żeby to koniecznie tak robić. Ja natomiast miałem trochę czasu, więc yy, tak go wykorzystałem.
Aww, how did it even come to this?
O, jak do tego w ogóle doszło?
Why am I the prize in a fighting tournament?
Dlaczego ja jestem nagrodą w turnieju sztuk walki?
It's a pain in the ass to pick out the infernal treasure wielders one by one.
To jest straszny wrzut na dupy, żeby wyszukiwać dzierżycieli piekielnych skarbów pojedynczo.
That's why we're holding this tournament.
Dlatego zorganizujemy turniej.
We're using you as bait to get people to sign up.
Używamy ciebie jako przynęty, żeby nakłonić ludzi do tego, żeby się zapisywali.
I'm sure you'll draw in a huge crowd as the first place prize.
Na pewno jest, jestem pewny, że przyciągniesz spory tłum jako nagroda za pierwsze miejsce.
Me?
Ja?
A prize?
Nagrodą?
Wait, what do you mean by bait?
Co ty masz na myśli, jak, że przynęta?
Oh, do you mean I'll be cooking up a buffet of my famous fluffy puffy fluff cakes?
O, czy ty masz na myśli, że będę mogła gotować całą masę moich ulubionych puchatych ciasteczek?
What? No, you idiot! You're a wanted criminal!
Nie, kretynko.
The bounty for a fugitive is way more enticing than a stack of pancakes.
Jesteś poszukiwaną kryminalistką. Nagroda za zbiega jest zdecydowanie bardziej kusząca niż kupa naleśników.
And the suits themselves will happily sign up if we tell them you're all theirs if they win. They can even grill you up.
I wszyscy będą się ochoczo zapisywać, jeżeli powiemy im, że jesteś nagrodą, jeżeli zwycięż-, jeśli zwyciężą. Mogą ci nawet ugrillować?
I see. You make a valid point. She would make for excellent bait.
Rozumiem. Twoje rozumowanie jest całkiem słuszne. Będzie robiła za wyśmienitą przynętę.
No, I wouldn't!
Nie, wcale nie.
So you're saying the thirteen magistrates might enter the tournament, treasures in hand, to get Pirilika.
A więc mówisz, że trzynastu rządców może d-, dołączyć do turnieju. Razem ze swoimi skarbami, dzierżąc swoje skarby po to, by dostać Pirilikę.
All we gotta do then is steal the seven founding weapons during the chaos of the tournament.
Wszystko, co wtedy musimy zrobić, to ukraść siedem broni założycielskich podczas, e, zamieszania panującego w trakcie tur-, turnieju.
<laughs> And we can make a killing through participation fees and tickets, too.
I możemy też sporo zarobić na opłatach za uczestnictwo i biletach.
That's two birds with one stone! No one's allowed to get mad if I go on a shopping spree either.
To dwa ptaki jednym kamieniem. Nikt nie może się złościć, jeżeli po fakcie udam się na szał zakupowy.
Hold up. We gotta pay off my debts first. I had to borrow ten million hell this month for some, uh, personal business.
Chwila, chwila. Najpierw musimy spłacić moje długi. Musiałem pożyczyć dziesięć milionów H L w tym miesiącu w ramach pewnych spraw prywatnych.
When did you incur such debt? <gasps> You're not a reckless spender, are you?
Kiedy ty wpadłeś w taki dług? Nie jesteś zakupoholikiem, prawda?
Is this really going to work?
Czy to na pewno zadziała?
I mean, who would be dumb enough to fall for such an obvious trap?
W sensie, kto byłby na tyle durny, żeby wpaść w tak oczywistą pułapkę?
Demons are ruled by their desires. Even if they know it's a trap, I'm sure they'll still participate.
Demonami rządzą ich, porząd-, ich... Demony są owładnięte ich pragnieniami. O! Nawet jeśli wiedzą, że to pułapka, jestem pewny, że nadal będą chcieli wziąć udział.
And that's how I ended up here.
I tak oto skończyłem tutaj.
With ten thousand demons sneering at me.
Z dziesięcioma tysiącami demonów, które pragną mnie dopaść.
I feel like a fear in the spotlights. <laughs>
Czuję, czuję strach w tych, tych światłach scenicznych.
You mean a deer in the headlights? Not that it matters, as long as we get hell out of this.
Ach. Znowu coś przekręciłem.
It's funny how easy to mark demons are.
Nie żeby to miało znaczenie, ale tak długo jak dostaniemy, y, H L od, w związku z tą imprezą, Nie, to zabawne, jak łatwo jest wyciągnąć hajs od demonów, coś w tym, coś w tym guście. Okej. Skończyliśmy sobie naszą pierwszą rundę. Zobaczmy.
Lost Lambs. This is the hospital.
Odleczę się oczywiście w szpitalu i wydaje mi się tak, mamy parę okazji na Evil Gacha. Spróbujmy wyciągnąć jakieś ciekawe nagrody. Zobaczymy, czy szczęście mi sprzyja. Pierwszy pull razy dziesięć, niestety tylko X P kasa. Dobra, lecimy drugi pull razy dziesięć. O, wpadł miecz, wpadło mieczywo. Zaraz zobaczymy. I jakby wypadł topór, to moglibyśmy odebrać główną nagrodę, jaką jest testament. I mamy topór. To się nazywa fart. Czat. Overlord, jeszcze wyższy poziom. Ja cię kręcę. Oczywiście, że odbieramy testament. I zmieniamy na Overlorda dziesięć tysięcy za jeden pull. Ale do zdobycia jest Exodus. Dobra, zobaczmy w międzyczasie, jak wygląda kwestia ekwipunku, bo wydaje mi się, że Fujiemu mógłbym ubrać nowy miecz.
May God watch over you.
Tak jest, dwie, trzysta ataku więcej prawie, że zawsze coś. Jak mówię, w, przy obecnych levelach versus to, co spotykamy na mapie, to trochę overkill, no.
Looking for a posting?
Fajnie jest być potężnym. Czy tutaj coś się zmieniło? Nie ma żadnych questów na odblokowanie nowej klasy.
We're here for you.
Może jeszcze na koniec odcinka zobaczę, czy tutaj jestem w stanie trochę podbić poziom naszej farmy innocentów.
Adjust your squads here.
Tak, za cztery miliony. osiemdziesiąt milionów następny poziom. Te liczby są bezlitosne. Będę musiał poczytać, jak podbijać, jak zdobywać więcej tego, tego expa.
Fight well.
Dobrze, moi drodzy. Wydaje mi się, że całkiem fajnie nam się udało pchnąć e, temat do przodu w tym odcinku. E, Na tym sobie zakończymy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka. A na razie ta, to tyle, także oby do następnego.
Do you dudes want to see the Netherworld's strongest demon?